Hej, witam Was serdecznie, Shevaral z tej strony. Kochani, mały update, tak jak tydzień temu Wam obiecałem. To, co widzicie tutaj, no, asset, albo i nie widzicie, czekajcie, bo kijów, o, teraz powinniście widzieć. Świeże, normalnie jak świeże bułeczki z piekarni, Assassin's Creed Rogue, wersja pecetowa. No niestety tylko zwykła, aczkolwiek i tak mi, według mnie po prostu wersja kolekcjonerska nie była mm, warta, żeby jej kupić. Tak więc, kochani, na dzień dzisiejszy, dzisiaj mamy dziesiątego marzec, tak, dziesiątego marzec, dzień faceta, mężczyzny, czy chuj wie jak to się tam zwie, mało to istotne. Mamy zakupioną gierkę, zakupioną gierkę i od dnia jutrzejszego prawdopodobnie, bo dzisiaj już się nie wyrobię, będę wrzucał filmiki z Assassin's Creed'a. Assassin's Creed'a nie wiem ile będę przechodził, zobaczymy. Kolejna sprawa, ostatnie dwa filmiki nagrałem dzisiaj rano z Dying Lighta. Jeden już jest wrzucany tak jakby na YouTube'a. Podejrzewam, jest godzina szesnasta, może do dwudziestej drugiej mi się to wrzuci, tak, kochani, to mi się bardzo długo kurwa wrzuca. To jest masakra. Tak więc może do dwudziestej drugiej mi się wrzuci, mo-, może w międzyczasie jeszcze coś tam wyrenderuję, ale na pewno filmy z Assassin's Creed'a będziecie widzieli dopiero jutro. Jutro będą dwa filmy, to mogę wam obiecać. Pierwszy będzie z Assassin's, Boże święty, nie z Assassin's Creed'a, z Dying Light, to postaram się rano wrzucić. To będzie ostatni odcinek z tej serii, chyba że będziecie chcieli coś więcej na ten temat, to wtedy piszcie w komentarzach, piszcie pod filmami, ja to ogarnę, może jeszcze coś ponagrywam. I tak na chwilę obecną na mojej serii będzie królowało Assassin's Creed. Assassino! Dzięki serdecznie za uwagę. No cóż, i miłego oglądania. Hej, hej.